Proszę Państwa, bardzo krótko, bo jak ja mówię, to się sporo osób denerwuje, zwłaszcza inżynierowie, bo my cały czas funkcjonujemy w dwóch różnych światach. Pan profesor mówił tutaj o torcie, a od razu sobie zadaję pytanie jak finansista, o jakim my torcie mówimy. I to trzeba, myślę, wyraźnie tutaj powiedzieć, tak? Ten tortem to są, jeśli ja to dobrze zrozumiałem, pieniądze budżetowe, publiczne, czy pieniądze unijne, różnego rodzaju granty, gdzie różne środowiska mogą z tego skorzystać. Ja przede wszystkim patrzę i patrzyłem, komentując pewne rzeczy z punktu widzenia rynku, bo tu też takie pojęcie padło. Oczywiście różnego rodzaju badania podstawowe, niezależnie jak je zdefiniujemy, na całym świecie muszą być finansowane z pieniędzy publicznych, ze względu na długi okres oczekiwania na jakieś zyski, stopy zwrotu i tak dalej. I te państwa, które inwestują w to, no dzisiaj się szybciej rozwijają i tak dalej, tak? U nas tej świadomości do końca nie ma i to powoduje różnego rodzaju określone problemy. Ja nie chcę mówić o całości, natomiast odnieść się do samochodu elektrycznego, bo w tym kontekście w zeszłym roku pozwoliłem sobie na kilka uwag i dzisiaj chcę rok później odnieść się do tych uwag. Na koniec mojego wystąpienia był wówczas prezes, taka spółka jest Elektromobility, chyba jeśli nazwy nie pomyliłem, i powiedziałem, moim zdaniem jak patrzę na to, co wy robicie, to wam się to nie uda. Prezes zaczął się śmiać i powiedział, na pewno nam się uda. Rok temu, proszę Państwa, miałem, miałem wątpliwości, proszę Państwa, czy to się uda, nie uda, zgłosiłem pewne zastrzeżenia. Dzisiaj już jestem pewien, że to się na pewno nie uda. Wtedy jeszcze miałem trochę wątpliwości, nie miałem. Wspomniałem jedną rzecz wówczas, że pomysł samochodów elektrycznych był pomysłem wizjonerskim. Ja jako ekonomista, finansista bałbym się, patrząc na to, co robi Renault, wszystkie koncerny. Tak? Państwo wiecie, co dzisiaj się dzieje na świecie, były targi, wszystkie liczące się koncerny samochodowe mają hybrydy, mają samochody elektryczne, mamy określone produkty, mamy określone ceny, czyli mamy określony rynek. Tak? Ja jako ekonomista muszę zadać pytanie, jeżeli chciałbym budować, zarządzać określonym projektem, to co chcę ja zrobić, co na końcu chcę uzyskać, komu chcę to sprzedać. I kluczowe jedno z pytań sprowadza się do tego. Jeżeli ktoś proponuje, że Polska za kilka lat będzie miała parę milionów samochodów, to jest to pewien pomysł wizjonerski, niewątpliwie. To jest jakaś tam wizja, ale później trzeba się zastanowić i zadać parę pytań. Co my chcieliśmy ewentualnie osiągnąć? Jak chcemy mieć parę milionów samochodów, to już to musi kupić rynek po prostu, tak? To się nie da finansować z budżetu, nie da się tego osiągnąć. Początek tak, ale później nie. Czy my chcemy, to jest ta dyskusja, pan profesor tutaj mówił na temat Polski, co to jest Polski, tak? Nie mówimy o czymś, co będzie produkowane czy montowane w Polsce, bo tam, gdzie się montuje to, co wytwarzają inni, najmniej się zarabia. Tam, tam są najmniejsze zyski, tę śmietankę spijają ci, którzy właśnie kontrolują całe procesy, a, a nie co, ci, którzy tu montują. No i teraz pytanie, jak mówimy o samochodzie elektrycznym, co my chcemy osiągnąć, co jest jakimś tym głównym elementem? Powiedzieć po kilku latach, my mamy ileś milionów samochodów opartych o polską myśl technologiczną, czy chcemy stworzyć pewne przedsięwzięcie, powiedzmy, o charakterze ekonomicznym, które będzie się jakoś finansowało, będą środki, będą zyski i będą pieniądze później na dalsze badania.
Czy liczymy, że stworzymy jakąś firmę, powiedzmy fabrykę państwową, która będzie musiała przez kolejne dwadzieścia, pięćdziesiąt czy sto lat być zasilana z budżetu, bo sama nie będzie w stanie jakby na siebie powiedzmy zarabiać? To też jest możliwe. Czy głównym celem jest kwestia ekologiczna? Pan profesor gdzieś tam zakończył jakieś komponenty, ale gdzieś na końcu ta ekologia ma się pojawić. To jest pytanie, czy ona ma się pojawić na końcu, czy na początku. To jest strasznie ważne pytanie, bo jak mówimy o ekologii, tam gdzieś jest w tle zdrowie, tego typu elementy, których ekonomiści najczęściej nie biorą pod uwagę i tego nie liczą, a to zupełnie zmienia rachunek ekonomiczny. Rachunek ekonomiczny oparty o realia tylko rynkowe, którym nie uwzględnia się najczęściej ekologii, jeśli nie ma przymusu państwa, jest innym rachunkiem ekonomicznym niż taki rachunek pełny, uwzględniający właśnie skutki zdrowotne inne i tak dalej. Więc ja do dzisiaj nie mam odpowiedzi na pytanie, jaki był de facto cel po prostu. Ja patrzyłem na projekt samochodu elektrycznego jako coś, co gdzieś tam służy ochronie środowiska, co jest ważnym celem, ale projekt, który na końcu ma być projektem jednak takim rentownym, opłacalnym, samofinansującym się. A to jest przedsięwzięcie ogromnej wagi. I znowu się odwołam, bo bardzo mi się podobało wystąpienie poprzednika, bo ono jest takie dobre, że ekonomista ma się i co skomentować, co kontynuować i czego się przyczepić. No czym innym jest, tak jak pan wspominał tutaj, te komponenty, ja się zgadzam, od czegoś trzeba zacząć, a czym innym jest budowa całościowa, powiedzmy tutaj samochodu. Tam tych komponentów jest troszkę więcej, tak? No i znowuż powstaje pewna instytucja, idą pewne pieniądze państwowe z kilku firm państwowych, jest hasło polityczne, trzeba finansować, to robimy. Pierwsze przedsięwzięcie zrobione, jakiś konkurs na jakąś maskę samochodu i tak dalej. No ja się zastanawiałem jako finansista, jaki jest sens robienia czegoś takiego, gdzie każdy koncern co roku coś tam nowego produkuje, nową maskę i tak dalej. Ostatnie przedsięwzięcie, rok mija, jakaś umowa z firmą niemiecką, która generalnie zajmuje się karoserią. Pomijam tu kwestie finansowe, sensowność, szczegóły tego wszystkiego, ale znowuż wydaje mi się jako finansiście, nie osobie z doświadczeniem technicznym, że bardziej jest ważne chyba to, co jest pod tą maską, niż sama ta maska i tak dalej, choć to pewnie też jest nie, nie bez znaczenia. Czy po tych ogólnych uwagach kilka, czy to, co powiedziałem, stoję niestety na stanowisku, zmarnowano kolejną szansę. Kolejną szansę, bo e, i zaraz to uzasadnię bardzo krótko. Po pierwsze, brak kompleksowego podejścia do problemu. Brak wizji tego, co chcemy osiągnąć. Kompleksowe podejście, jeżeli ja uczę studentów, tam nieelegancko takie jedno zdanie napisałem, ale to tak prowokacyjnie, to uczę ich, powiedzmy, trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, co chcę wytwarzać, dla kogo, co chcę osiągnąć, analiza rynku, konkurencji i tak dalej. Rzucenie hasła, polityk ma prawo i powinien, e, czy wizjoner rzucać pewne hasła, i nie mam pretensji, że tam nic dalej nie było, ale ci, którzy już realizują to hasło, muszą sobie zadać kilka podstawowych pytań, których chyba sobie nie zadali albo nie znaleźli odpowiedzi na te pytania. Czyli brak wizji tego, co chcemy osiągnąć. Na samym początku, gdy rozmawiałem z kilkoma inżynierami, którzy wzięli się za, powiedzmy, produkcję, używali określenia prototyp jeżdżący, co dla mnie jest jako finansisty coś znowuż niezrozumiałego, bo Na tym pieniędzy nie ma, tego się nie da policzyć, z tym nic nie ma. To jest za wczesny etap, żeby finansista czy rynek tym się zainteresował, tak? To ktoś obiecywał, za rok będę miał prototyp jeżdżący. No to jest dla mnie zupełnie nic z punktu widzenia rynku, pieniędzy, przychodów i tak dalej, ale żeby uzyskać pewne pieniądze z grantów, na pewno może być wystarczające i ten tort można sobie tam gdzieś podzielić. Czyli błędna ocena punktu wyjścia. Tam nie wiem, czy w ogóle dokonywano oceny. Uważałem, że pomysł jest dobry, bo jeżeli Polska ma nie być tylko montownią, a coś zarabiać, się wybić, dokonać ma się pewien skok technologiczny, to szybciej przy produkcji samochodów elektrycznych, bo tu wydawało mi się jako laikowi dystans jest mniejszy niż przy innych, powiedzmy, samochodach spalinowych, dieslowskich, innych i tak dalej, więc uznałem, że może być w tym coś ciekawego. Ale obserwując kolejne działania, doszedłem do wniosku, że to jest jakieś nieporozumienie. Przepraszam za szczerość, ale nie, te osoby, które to realizowały, nie miały pewnej wizji, koncepcji, jak zarządza się projektami. To trzeba budować pewną ścieżkę dojścia i wiedzieć, co ma być na końcu właśnie. Po co samochody, nieważne czy pięć, czy milion, kto ma je finansować po prostu, czy to ma być rynek, czy to ma być cały czas produkt wspierany przez państwo i tak dalej, bo to jest moda, bo to jest przymus, bo coraz większe środki unijne, to jest fakt, są przeznaczane na ochronę środowiska i tu ten tort będzie po prostu. Ale on będzie działał do pewnego stopnia. Przychodzi taki moment, że właśnie biznes musi to kupić, ktoś musi zainwestować. Dzisiaj ja bym w to nie inwestował z przyczyn oczywistych i tu na pewno między nami nie ma żadnej sprzeczności. Są ruchy pozorowane. Muszę wyraźnie powiedzieć, że oceniając to, co się dzieje przy tym samochodzie, ja to oceniam jako ruchy takie mało poważne, pozorowane, tak? No jeżeli ktoś mówi, wybiorę kilku producentów, którzy będą jakieś tam lepsze, gorsze samochody składali, a po roku się dowiaduje, że nic z tego nie wyszło, z, chyba z dość oczywistych tutaj przyczyn, to teraz jest wizja, to sami zaczniemy budować jakąś fabrykę po prostu. To dla mnie, przepraszam, to jest jakaś dziecinada po prostu jest tutaj, bo tak się nie podchodzi do poważnych projektów i środków publicznych na tak wielką skalę. Więc pomysł, powtarzam, wizjonerski, ja naprawdę wierzyłem trochę w ten pomysł, tu nie ma żadnej znowuż też polityki, został, że tak powiem, sknocony. Napisałem o studentach, bo ja bym in, inne mam wymagania po prostu, tak? Trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, co chcę mieć, co chcę osiągnąć. Później jak to będę finansował po prostu. No rynek jest kluczowy, jest rynek po prostu, gdzie my jesteśmy, gdzie jest Renault, gdzie jest B M W, gdzie jest Toyota, tak? Państwo lepiej wiecie ode mnie, Japonia ma największe tutaj doświadczenia, niektóre koncerny próbowały, przerwały na dwa trzy lata hybrydy czy elektryki, teraz wszyscy do tego wrócili i tak dalej po prostu, tak? Gdzie my w tym wszystkim jesteśmy? Czyli proszę Państwa, Czemu ma to służyć? Czy jest jakaś całościowa koncepcja? Całościowa to nie rozumiem tylko od strony techniczną, ale to jest od strony rynkowej. Jedną rzecz chciałem powiedzieć, bo zacząłem nie w rozmowie z inżynierami zadałem pytanie, co chcecie produkować i dla kogo. No to paru inżynierów odpowiedziało, luksusowy samochód za sto osiemdziesiąt do dwieście tysięcy złotych. Ja już stwierdziłem, że to jest coś niepoważnego. No jak można zestawić ze sobą dwie informacje? Za jakiś czas chcemy mieć parę milionów samochodów i cena sto osiemdziesiąt do dwieście tysięcy złotych, tak? No to to jest nieporozumienie jest po prostu. Po pierwsze, jak ktoś ma dwieście tysięcy, no to na rynku będzie, ma w czym wybierać, nawet mając mniejsze pieniądze. Po drugie, jeżeli ma być produkt masowy, no to nie za dwieście tysięcy, bo nie mamy takiego masowego klienta, tak? Produkt w Polsce produkowany, kupowany dla polskiego klienta, więc to jest taka elementarna sprzeczność. Ja powiedziałem, panowie, no, jeśli chcecie masowy produkt, to może zastanówcie się, czy jesteśmy w stanie coś za pięćdziesiąt tysięcy wyprodukować, bo może być masowy samochód za dwieście tysięcy, będzie hasło polityczne, żeby firmy państwowe kupiły, no to kupią elektrowne, P G E, parę innych zakładów, po pięćdziesiąt samochodów, ale przecież to nie o to chodzi, tak? I myślę, że akurat Morawiecki nie to miał na myśli. Prezydenci miast, no tych jest parę grup, że sobie mogą kupić, tak? No kluczowe pytanie, czy jesteśmy w stanie z kimś konkurować. To pytanie trzeba, to jest fundamentalne pytanie, trzeba sobie postawić. Ale to nie znaczy, że ja chcę powiedzieć, że mimo tych osiągnięć tych różnych koncernów nie mamy pola, gdzie moglibyśmy szukać, tak? Słuchając Państwa wypowiedzi, obserwując to, co się dzieje w Polsce, to cały czas jestem przekonany, że mamy wielu dobrych, zdolnych inżynierów, którzy są w stanie jakieś takie elementy, jakieś komponenty wyprodukować i dochodzą do pewnego mom-, momentu, że mają pewien pomysł i nagle nie wiedzą, jak to sprzedać, albo rynek to nie kupuje, tak? Już rok temu mówiłem, dziś powtórzę, rektor Politechniki na jakiejś konferencji powiedział, że właśnie mamy super pomysły, rynek ich nie kupuje po prostu, tak? I oni mają, dlatego to jest ta całościowa koncepcja. Mieć pewien produkt, rozumieć potrzeby rynku, bieżące, przyszłe i próbować też cały czas patrzeć na drugą stronę, na, na finanse, wiedząc, że na końcu muszą być te, muszą być te pieniądze, bo jak produkt się nie będzie sprzedawał. Produkt się będzie sprzedawał, no musi być popyt na rynek, tak? A, a konsument myśli w sposób bardzo prosty, tak? Chce mieć dobry produkt o wysokiej jakości i najchętniej by jak najmniej za niego zapłacił. To też jest jakąś tam sprzecznością między sobą. Czy zrobiono jakąkolwiek analizę opłacalności przedsięwzięcia? To musi być na końcu, bo inaczej te działania nie mają sensu. To jest proces długotrwały, pewne badania, pewne komponenty naukowcy mogą jakby właśnie robić, coś przygotować, ale to pytanie musi się pojawić, musi być pewna szansa, szansa, nie gwarancja, że w jakimś momencie to zacznie na siebie zarabiać. Nic tu tego nie ma. My jakieś takie elementy robimy, lepiej, gorzej komponenty po prostu, ale budowa całego samochodu to jest zupełnie inne spojrzenie niż właśnie dyskusja o jednym czy dwóch komponentach, proszę Państwa. Tych elementów takich stricte ekonomiczno-marketingowych absolutnie tutaj po prostu nie było. Najwyższy czas sporządzić pewien bilans. No ja chciałbym usłyszeć, trochę wiem, ile środków już wydano w różny sposób na te działania, I, I chyba też wiem, nawet tutaj słyszałem dzisiaj, co my osiągnęliśmy, gdzie jesteśmy po prostu, więc jako finansista jestem bardzo niezadowolony, że tak powiem, ale wiem, że to jest ten etap badań początkowych, więc tam pozytywnych efektów może nie być. Pytanie, czy ktoś to jeszcze kontroluje od strony tego samochodu? Moim zdaniem tam jest chaos, po prostu przepraszam za sformułowania, ale, ale chyba że coś w tajemnicy się dzieje takiego, o czym ja nie wiem i za miesiąc się dowiemy, że tam już gdzieś tam stoi pod Wrocławiem czy gdzieś jakaś fabryka, ale, ale raczej, raczej nie poszliśmy o krok dalej w stosunku do tego, co było rok temu. A jeśli stoimy w miejscu, to się cofamy, tak? Rok Państwo wiecie, że to jest strasznie dużo i te różne koncerny poszły dużo dalej. Czyli taka konkluzja jest, świat nam odjechał. Moim zdaniem dzisiaj jest gorzej niż było rok temu. Trzy lata temu ta wizja, pomysł inaczej wyglądał. To jest dużo i niedużo czasu, ale można było zrobić zdecydowanie więcej po prostu, tak? Na tym bym kończył, już nie chcę, bo ja sobie tam chciałem mówić, co w zeszłym roku, dlaczego te światy się różnią, ale nie ma sensu. Dziękuję bardzo, takie kilka głównych uwag ze strony jakby finansisty.
Ja wysłuchałem pana uwag już na poprzedniej konferencji i tak jak poprzednio zgadzam się z panem w stu procentach, ale nie całkowicie. Dlatego, że chyba nie uwzględnia pan w tym jednego czynnika.
dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nikt nie wie, jak ma wyglądać samochód elektryczny, w związku z czym ten program był pionierski. Jeżeli popatrzeć na samochody elektryczne prezentowane choćby w Genewie, gdzie, do którego już, do którego to salonu nawiązywali wcześniej prelegenci, to właściwie mamy tam pełen przekrój. Małe jednoosobowe wozidełka, małe samochody, które być może będą rewolucją za kilka lat, ale już dowiadujemy się, że baterie do nich są do kitu, bo właściwie za kilka lat będą musiały być wymienione na zupełnie inne. I wreszcie mamy samochody, do których wkłada się po cztery silniki, mają tam czterysta pięćdziesiąt kilowatów mocy, tylko nie wiadomo za bardzo po co, dlatego że przecież nie o to chodzi w całej tej elektromobilności, żeby kilku ludzi jechało Audi, które są bardzo piękne, tylko właściwie jaki wpływ na, na środowisko mają? No żaden. W tej sytuacji podjęto pewne kroki, żeby wykreować samochód polski, polski samochód elektryczny, co się nie udało z prostego powodu. Jako społeczeństwo mamy połowę siły nabywczej Portugalii. Nikt w Polsce nie kupi, nikt normalny nie kupi samochodu elektrycznego z jednego bardzo prostego powodu. Nie mamy na to pieniędzy. Projekt się wyłożył, owszem, wyłożył się bardzo bohatersko i dowiódł właśnie tego, że nie ma w Polsce kogoś, kto jest w stanie poprowadzić duży projekt inżynierski, konstrukcyjny i marketingowy, a nie ma z powodu takiego, że po prostu nic takiego nie było robione mniej więcej od, nie wiem, no może trzydziestego siódmego roku od autobusu Zawrat.
Bardzo krótko. Jeśli chodzi o pomysł, ja to mówiłem, powtórzę, uważałem go za wizjonerski, pionierski, pozytywnie go oceniałem. Chciałem tylko stwierdzić, że można było podjąć inne działania i moglibyśmy być w innym miejscu. Uważam, że źle zabrakło pewnej koncepcji, pewnej wizji. Czy by się udało, to oczywiście można spekulować. Prawdą jest, że ten rynek jest bardzo zmienny, natomiast trzeba uwzględniać pewne ramowe uwarunkowania, o których ja tu wspominałem, bo przecież zgadzamy się właśnie, że jest niska siła nabywcza, no więc y, wydaje mi się, że inaczej podchodzi się koncepcyjnie, jeżeli buduje się samochód za pięćdziesiąt tysięcy, a inaczej samochód za dwieście tysięcy. Może jeden z inżynierów mi powiedział, że jak zrobi dobry samochód za dwieście tysięcy, to później w drugim kroku szybko zrobi tańszy samochód dla przeciętnego Kowalskiego. Nie jestem pewien, czy tak łatwo, szybko można przeskoczyć. Oczywiście kolejna kwestia to jest porównywania się i patrzenie na przykłady innych koncernów, którzy dzisiaj w swojej ofercie mają samochody mniejsze, większe, tańsze i droższe. Inaczej to się rozkłada przy pewnej skali produkcji. Jeżeli ktoś zarabia, no bo koncerny można zarabiać i marże realizować wysokie, sprzedając produkty wysokiej jakości klasy za wysoką cenę dla wąskiego rynku i też produkty pospolite. I jedne i drugie strategie są na rynku realizowane. Ale jeżeli ktoś produkuje trzy rodzaje czy pięć rodzajów różnych samochodów, no to ma tu klasyczne korzyści skali po prostu i może wykorzystywać jakby inny rozkład kosztów stałych, kosztów zmiennych. I to mnie nie dziwi, że te różne koncerny mają różne rodzaje jakby samochodów, inną skalę działalności, większy potencjalny popyt, produkują na skalę kraj, światową i tak dalej, i tak dalej. Ja chciałem tylko jedną rzecz powiedzieć, że są potrzebne pewne ramy, pewne uwarunkowania wyjściowe, które trzeba wziąć zarządzając określonym projektem. Dla mnie jako finansisty to na końcu te uwarunkowania to jest rynek. Jaki jest potencjał na rynku? Wiadomo, że we wszystkich krajach w taki czy inny sposób wspomaga się, bo nowe produkty trzeba wspomagać, żeby tą minimalną efektywność w jakimś momencie osiągnąć. Robią to Niemcy, my też w jakiś sposób chcemy zrobić. Mi tylko chodzi o to, żeby była to pewna całościowa koncepcja, a punktem wyjścia musi być właśnie na końcu. Jaki produkt chcę mieć, pewne zarysy. Przecież ja nie mówię o rodzaju baterii, to zupełnie dla finansisty kluczowa sprawa jest pewien segment rynku. Dla kogo produkt? Jeżeli produkt ma być masowy, to mi to od razu określa i widzę, że nie mam tego masowego po prostu klienta. Ale ta, to jest jedno z kilku pytań, które chciałem, żeby postawić po prostu.
Mamy kolejne pytania, panie profesorze.
Ja, ja przepraszam, bo
Jarząbek Ireneusz. Ja chciałem tylko w pełni zgodzić się z pana tezami. Ja jestem wynalazcą generatora energii elektrycznej z cechami nadsprawności i powiem państwu, że w dwa tysiące siedemnastym roku złożyłem wnioski patentowe, mam pozytywne opinie Polskiego Międzynarodowego Urzędu Patentowego. Natomiast N C B R odrzucił mój wniosek, twierdząc, że łamie prawa fizyki. I tutaj mi się kończą, że tak powiem, środki finansowe własne i nie mam żadnego wsparcia ani z instytucji, ani powiedzmy z takich typu, typu organizacji. Dziękuję.